Witam serdecznie, kochani, w trzeciej części dotyczącej opowieści o topinamburze, w której opowiem Wam oczywiście o kilku różnych ciekawostkach, a zacznę od fajnego przepisu, który oczywiście wypróbowałam i serdecznie Wam go polecam, który możecie zrobić szybko. Jest to pieczony chlebek z topinamburu. Może komuś się spodoba ten przepis. To jest tylko, słuchajcie, 500 gram właśnie mąki, 300 pszennej, 300 gram topinamburu oczywiście, 25 gram drożdży, 250 tak na oko mililitrów wody, no i cóż, łyżeczka cukru, prościej się nie da, wszystkie składniki prostej, a oczywiście 1/4 łyżeczka soli, no bo to wiadomo, ale żeby ktoś nie zapomniał, no i łyżeczka oczywiście oleju. Przygotowanie jest bardzo, słuchajcie, proste, bo ten topinambur należy obrać i ugotować oczywiście w osolonej wodzie, żeby miał taki lepszy smaczek, odcedzić zwyczajnie, zmiksować blenderem oczywiście na takie gładkie pire. Jak przygotować, słuchajcie, zaczyn tak zwany? Cukier po prostu należy rozpuścić w 1/4 szklanki, pamiętajcie, ciepłej wody, nie zimnej, ciepłej, bo jest to ważne. I należy dodać pokruszone drożdże i oczywiście łyżeczkę mąki i to wszystko razem wymieszać i odstawić pod przykryciem, słuchajcie, w ciepłe miejsce na około tak 10-12 minut. Zaczyn w ogóle należy wymieszać z tym pire później i z dodatkiem topinamburu, mąką oczywiście i resztą wody, do tego olej oczywiście i sól. I w robocie kuchennym zrobić takie gładkie ciasto z tego i przykryć ściereczką i tak zostawić, słuchajcie, na około godzinę, żeby oczywiście to ciasto wyrosło. Jak już to ciasto wyrośnie, należy przełożyć po prostu do naczynia żaroodpornego i włożyć, chciałam powiedzieć, wrzucić do piekarnika na około 200, 190-200 stopni Celsjusza i takie, kochani, około 40 minut, ale to musicie sprawdzać, u niektórych może być 30, u mnie było raz 40-45 minut. Jeszcze fajny, mój ulubiony przepis to na przykład sałatka z pieczonego topinamburu. I to jest tylko około, sobie zapisałam tutaj 40 gram tego topinamburu się dodaje, 100 gram mieszanki, czyli sałat jakiś, jedno jabłko wrzuca się, 1/4 oczywiście szklanki orzeszków włoskich, 8 łyżeczek oliwy z oliwek się dodaje, 2 łyżki, kochani, soku z cytryny, jedna ja dodaję łyżkę miodu, jakiego mam po prostu w domu, więc tutaj już nie wybrzydzam i nie marudzę.
No i jedną łyżkę stołową musztardy, oczywiście sól i świeżo zmielony pieprz, żeby był po prostu taki lepszy aromat i smak. A przygotowanie jest naprawdę proste. Do miseczki jakiejś dodaje się oliwę, świeżo wyciśnięty sok oczywiście z cytryny, miód i trochę musztardy. Wszystkie składniki bardzo starannie, słuchajcie, wymieszajcie, więc trzeba wymieszać przy pomocy najlepiej trzepaczki, tak by powstała taka gładka, powiedziałabym, jednolita emulsja. Sos należy odstawić i przed samym podaniem jeszcze raz dokładnie go wymieszać. Ten topinambur dokładnie, kochani, należy wyszorować, do tego pokroić na kawałeczki, doprawić solą, tak na szybko mówiąc, pieprzem, no i skropiłabym jeszcze oliwą. I piec w piekarniku, słuchajcie, 220 stopni, polecam na około 25 minut. I w połowie tego pieczenia jeszcze ja przewracam na drugą stronę. Do tego jabłko, kochani, należy umyć, pokroić oczywiście w pasterki, orzechy uprażyć na suchej patelni, to już szybciej się nie da. <laughs> Cóż jeszcze, mieszankę w ogóle sałat dokładnie opłukać, osuszyć, ułożyć pięknie na talerzu i na zielonej warstwie ułożyć pieczone właśnie kawałki topinamburu, pokrojone jabłko oraz oczywiście orzechy. Przepyszne. Całość dopiero wtedy polewa się przygotowanym wcześniej, o którym Wam powiedziałam, sosie i należy oczywiście wymieszać. <laughs> Proste, jakie smaczne, a przede wszystkim, kochani, jakie zdrowe. No cóż, właśnie ten topinambur, chciałam powiedzieć, powraca do popularności, ponieważ przed laty był boom, później była jakaś taka długa cisza. Ja też trochę zapominałam w ogóle o tej roślinie. Można go, słuchajcie, coraz częściej spotkać w lokalnych sklepach. Przede wszystkim, słuchajcie, patrzcie w dużych marketach spożywczych, czy na przykład targach żywności. Tam najczęściej możecie go znaleźć. Warto sięgnąć po niego jak najczęściej oczywiście i przygotowywać zdrowe posiłki, zdrowe jedzenie pełne smaku. Naprawdę potrawy są rewelacyjne. Topinambur to, kochani, skarbnica, mogłabym tak ująć, cennych składników odżywczych, których oczywiście potrzebuje nasz organizm. Jeśli chodzi o potencjalne wady, bo myślę, że to też przydałoby się powiedzieć tego topinamburu, jeśli mogę to uznać za wady, pomimo w ogóle wszystkich bardzo wielu, o których już wspomniałam, pozytywnych cechach i zdrowych, szczerze mówiąc, faktów na temat karczochów jerozolimskich, czyli tego topinamburu, Należy zachować, słuchajcie, ostrożność, muszę Was przestrzec, biorąc je jako źródło pożywienia. Dzieje się tak, ponieważ lakton seskwiterpenowy, który występuje w tej roślinie, jest potencjalnym alergenem. I niektóre osoby, niektórzy z Was po prostu mogą być uczuleni. Ponadto te same czynniki, które zapewniają karczochom jerozolimskim, temu topinamburowi, tak wiele korzyści trawiennych, są również powodem, dla którego mogą być przeciwwskazaniem dla osób ze szczególnie wrażliwym przewodem pokarmowym. Bowiem inulina i oligofruktoza mogą u niektórych osób, słuchajcie, powodować gazy, wzdęcia, a nawet bóle brzucha i biegunkę, więc no, musicie mieć to na uwadze i nie rzucać się jak suchary, no nieważne. <laughs> Osoby w ogóle z dziedziczną nietolerancją fruktozy, i to muszę podkreślić, powinny niestety unikać spożywania topinamburu. HFI to rzadka choroba metaboliczna spowodowana tak zwaną mutacją w genie ALDOB, w której, słuchajcie, brakuje tak zwanego enzymu zwanego aldolazą B. I osoby właśnie z HFI narażone są na tak zwane poważnie niskie stężenie cukru we krwi i gromadzenie się po prostu szkodliwych substancji w ich wątrobie. I jeśli spożywają niestety fruktozę, a fruktoza jest to, przypominam, cukier z owoców i warzyw, lub sacharozę, to inaczej się mówi ten cukier stołowy, trzcinowy lub, słuchajcie, buraczany. Karczochy w ogóle jerozolimskie są skoncentrowanym w ogóle źródłem fruktozy, więc osoby z HFI powinny naprawdę, jeszcze raz przestrzegam, unikać tej bulwy. No cóż, dla wielu osób na pewno mimo to będzie bardzo dobrym źródłem witamin, a niektórym osobom, no niestety, może nie sprzyjać. Jeśli chodzi o ten topinambur, a zapobieganie na przykład wczesnemu starzeniu się naszej skóry, otóż, kochani, miedź jest w ogóle silnym, nie wiem, myślę, że wiecie, przeciwutleniaczem, obecnym w ogóle w karczochu jerozolimskim, czyli tym topinamburze, który działa w obecności w ogóle przeciwutleniającej się dysmutazy ponadtlenkowej. O co chodzi? Chroniąc właśnie wasze błony komórkowe przed oczywiście tymi wolnymi rodnikami. Jest jeden silny przeciwutleniacz, który Jest tak jakby jednym, może tak to ujmę, silnym właśnie tym przeciwutleniaczem, który pomaga Wam zwalczyć przede wszystkim wolne rodniki. A te z kolei wolne rodniki są szczególnie badane pod kątem ich tak zwanego wpływu na starzenie się, plamy tak zwane starcze, zmarszczki, zwyrodnienia plamki żółtej, a także, słuchajcie, zaburzenia czynności Waszych nereczek. Dlatego też wymagana jest taka odpowiednia ilość miedzi, aby zapobiec przedwczesnemu starzeniu się w ogóle skóry i myślę, że o tej miedzi należałoby pamiętać. Topinambur w ogóle jeszcze, jak będziemy go spożywać, może sprawić, że będziemy mieli piękne, słuchajcie, jeszcze właśnie to jest ważne, zdrowe włosy. Karczochy jerozolimskie, czyli ten topinambur, są dobrym źródłem składników odżywczych sprzyjających właśnie zdrowym włosom, więc jeśli macie z tym problem, miejcie to na uwadze. Takich jak na przykład żelazo, miedź, witamina C. 100-gramowa, słuchajcie, porcja surowego topinamburu stanowi prawie 1/5 zaleconego dziennego spożycia żelaza, więc to też jest bardzo ważne, jeśli ktoś ma anemię chociażby. Dietetyczne w ogóle żelazo przenosi tlen właśnie do Waszych włosów i utrzymuje tak zwane zdrowe Wasze mieszki włosowe. I dowody wskazują generalnie rzecz biorąc, że zaburzone zapasy żelaza należą do najczęstszych, słuchajcie, przyczyn wypadania włosów, przede wszystkim u kobiet przed tak zwaną menopauzą, więc drogie kobiety, pamiętajcie jeszcze o dostarczaniu żelaza, jeśli wypadają Wam w tym czasie włosy. Podobnie jeszcze jak żelazo, to ta miedź zapobiega wypadaniu włosów i przyspiesza ich rozrost, czy też wzrost, bo nie wiem, czy tak może źle ujęłam. I dlatego trzeba suplementować miedź, kochani, jest bardzo ważna i pomaga układowi odpornościowemu również mieć odporność i chroni nas przed wirusami. No, podkreślam. Dodatkowo, słuchajcie, ta miedź jest czasami stosowana jako kuracja na wypadanie właśnie włosów i uważa się, że wzmacnia jeszcze dodatkowo wasz kolor włosów i przede wszystkim ta miedź zapobiega przedwczesnemu siwieniu się włosów, więc jeżeli ktoś ma spore ilości w organizmie, to ma długo fajne włosy bez tak zwanych siwych. Z drugiej strony witamina C jest potrzebna do w ogóle syntezy kolagenu, co przypominam, a kolagen z kolei przyczynia się do utrzymania zdrowych waszych włosów, przypominam, wzmacniając wasze właśnie mieszki włosowe i utrzymując zdrowe naczynia krwionośne waszej skóry głowy. To tak ode mnie na marginesie, bo ja zawsze lubię coś tam dodać. Topinambur w ogóle jeszcze dobrze wpływa na kości i przede wszystkim zdrowe zęby. Nie wiem, czy o tym słyszeliście. Topinambur w ogóle zawiera dużą ilość fosforu, który zapewnia zdrowe kości i zęby.
Fosfor wraz z witaminą właśnie, z wapniem, słuchajcie, i z witaminą D odgrywa również super ważną rolę w kształtowaniu się, powiedziałabym, utrzymaniu zdrowia naszych zębów. Wspierając to nasze szkliwo oraz tą gęstość tak zwaną mineralną kości, tak jakby to ująć, naszej szczęki. Oprócz tego minerały te oczywiście pomagają również w leczeniu, no nie mogłabym tego nie powiedzieć, próchnicy, kochani, więc co za tym idzie, fantastyczna naprawdę roślina, jestem nią zachwycona. Cóż jeszcze? Zasadniczo dzieci w ogóle potrzebują, wiecie, pokarmów bogatych w fosfor i wapń, aby oczywiście uformować tak zwaną twardą strukturę swoich zębów. Witamina D jest, słuchajcie, niezbędna wraz z fosforem do kontrolowania równowagi wapnia w waszym organizmie i oczywiście poprawienia jego wchłaniania podczas tworzenia się zębów u dzieci. I witamina D może również pomóc zmniejszyć stan zapalny dziąseł związanych z chorobami różnego rodzaju. Także jest to ważne. Cóż jeszcze, kochani? Ten topinambur jeszcze wzmacnia oczywiście układ odpornościowy, co jest ważne w dzisiejszych czasach, bo oczywiście nie chcemy mieć jakichś wirusów, więc żeby ich nie mieć, trzeba wzmacniać układ odpornościowy. W topinamburze znajdują się, słuchajcie, takie witaminy jak witamina A, witamina C i witamina E. Witaminy te wraz ze związkami flawonoidowymi, takimi jak chociażby karoteny, moi drodzy, pomagają zwalczyć właśnie wolne rodniki, co za tym idzie, zapewniając organizmowi naszemu ochronę przed nowotworami, wirusami, moi drodzy, stanami zapalnymi, no i tak zwanym najczęstszym przeziębieniem, które wszyscy raz do roku macie. Jedna filiżanka, powiedziałabym, soku z surowej bulwy tego topinamburu zawiera 2 mikrogramy witaminy A oraz, kochani, 6 mikrogramów witaminy C i z tego, co sobie zapisałam, poczekajcie, tak, sprawdzę, 0,28 mg witaminy E, to tak po prostu sobie zapisałam jako ciekawostkę. I jeszcze mogę dodać o tym cudownym topinamburze, że wspiera on układ sercowo, kochani, naczyniowy. Co za tym idzie, jest używany do przekazywania informacji między nerwami a mięśniami. Może powiem tak dokładnie, ten topinambur zawiera, bo tak trochę wyprzedziłam myśli, tiaminę, która jest niezbędna do właśnie produkcji neuro tak zwanego przekaźnika, zwanego acetylocholiną z kolei. I właśnie ta acetylocholina jest używana do przekazywania właśnie informacji między tymi nerwami a mięśniami, co mi się tak jakoś wyprzedziło trochę.
Nasze serce jest w ogóle jednym z głównych mięśni, który prawidłowo pracuje dzięki tym niestety sygnałom i w celu utrzymania prawidłowej czynności waszego serca i prawidłowego rytmu bicia serca, nerwów i mięśni, muszą być one w stanie wykorzystywać energię z waszego ciała do przekazywania sobie nawzajem po prostu sygnałów. Tak na szybko obniża po prostu ilość ciśnienia krwi topinambur, ponieważ zawiera duże ilości, słuchajcie, potasu i sodu. Mam nadzieję, że Wam się spodobały te odcinki, będziecie stosować topinambur. Pozdrawiam, kochani, i życzę Wam dużo zdrówka. Cześć!